Większość z nas podczas obserwowania dzięciołów przynajmniej raz w życiu zastanawiała się, dlaczego pomimo uderzania dziobem o pień drzewa ptaki te nie robią sobie krzywdy. Dla nas podobne zajęcie źle by się skończyło. Czaszka i mózg dzięcioła są jednak doskonale chronione. Poza tym, że dzięcioły uderzają dziobem pod różnym kątem i poruszają głową w inny sposób w zależności od tego, jaki materiał mają przed sobą, ich ciało dysponuje również szeregiem innych przystosowań. Mózg dzięcioła jest ciasno upakowany w czaszce, co zapobiega jego poruszaniu się w wyniku wstrząsów. Ponadto jest otoczony kośćmi, których budowa sprawia, że amortyzują one wstrząsy swoją, powiedzmy, elastycznością. Czaszka dzięcioła jest też cała otoczona kością gnykową, która rozpoczyna się przy języku, okrąża całą głowę ptaka i kończy w jego nozdrzach. Według naukowców takie oplecenie czaszki kością gnykową powoduje zmniejszenie napięć na czaszce i redukuje wstrząsy, ochraniając mózg ptaka przed uszkodzeniem. Ponadto działa to jak pas bezpieczeństwa dla czaszki dzięcioła po uderzeniu. Czy to wszystko? Otóż nie. Okazuje się, że zewnętrzna tkanka górnej połowy dzioba jest dłuższa niż dolnej połowy, ale struktura kostna w górnej części jest krótsza niż w dolnej. Gdyby były tej samej długości, na mózg ptaka oddziaływałyby większe siły. Podczas gdy dzięcioł uderza dziobem w przeszkodę, 99,7% powstającej w tym czasie energii jest pochłaniane przez całe jego ciało poza głową i zostaje następnie wykorzystane przy kolejnych uderzeniach. Jedynie 0,3% energii trafia do głowy.
Nawet tak mała ilość energii może spowodować wzrost temperatury mózgu ptaka, co może być dla niego niebezpieczne. Z tego powodu dzięcioły muszą sobie robić przerwy w bębnieniu. Jak widać na przykładzie dzięcioła, z pozoru prosta rzecz może być dużo bardziej skomplikowana, niż się na początku wydawała.